Siema ludzie, tutaj Klimek, witam was w kolejnym odcinku ze Smite'a. I dzisiaj, jak mówiłem, postaram się zagrać Thanatosem. Thanatos jest greckim bogiem śmierci. Jego zalety to duża wytrzymałość oraz duże obrażenia. Eee, walczy fizycznie w zwarciu. Okej. Okay. Eee, tutaj sobie go odpaliłem właśnie, konstruktor bogów. Eee, chciałbym to pokazać, ponieważ e, używam niestandardowego builda do tej postaci. Głównie opiera się to na sile fizycznej. Naprawdę wszystkie przedmioty dodają tutaj e, potężną ilość tej siły fizycznej. Umiejętności też trochę są zmienione. Ten build jeszcze został mi z mojej e, poprzedniej, jakby dziesięciomies- po, przed dziesięciomiesięczną przerwą go zrobiłem. Okej. Więc odpalamy. I myślę, że Konflikt to jest jedna z nowszych map, właściwie najnowsza. E, mapa pięć na pięć z dwoma szlakami otoczonymi niedużą dżunglą z obozem w środku. Okej, odpalamy. I co zauważyłem, na tej mapie bardzo szybko dochodzi do teamfightów. E, ja będę starał się trzymać gdzieś tam z boku w miarę e, postępu e, w levelowaniu. E, będę mógł wtedy wbijać się w coraz to silniejsze e, akcje, ponieważ na początku Thanatos jest dosyć słaby i trzeba go boostować, e, zabijać miniony. Okej, coś tam wpadło. Zobaczmy, co to będzie. Żeby jeszcze mi się udało wybrać go na czas. Dobra. Dwóch łowców. O, proszę bardzo. Instalock. Chociaż trochę wolny. Jak widać, mam też złotą skórkę do tego. I piąty poziom mistrzowski. Trzeba wbić szósty. Bo zawsze ta jedna kreska z przodu lepiej wygląda od piątki. Okej, kogo my tu mamy? Kukulkan może być ciężki. Bakasura. Także. Dwóch tanków. Okej, nasza drużyna. Sol, Nit, Scylla, Chuj. <laughs> Zawsze mnie to śmieszy. Thanatos, wroga drużyna Ymir, Ozyrys, Bakasura, Artemis, Kukulkan. Dobra, jesteśmy. Thanatos był tak naprawdę pierwszym bogiem, który mi się tak fajnie grało. Zbierałem na niego kasę, bo pamiętam, był chyba w jakiejś darmowej rotacji.
A później się skończyło i grałem Guan Yu jak szalony, żeby nabić pięć tysięcy na niego. Okej. Był też pierwszym bogiem, którym zrobiłem pentakilla. Dobra, pomożemy tutaj oczywiście. Thanatos głównie działa na dżungli, ale tutaj jak mówiłem, szybko dochodzi do teamfightów, ta dżungla jest praktycznie zbędna. Bardzo szybko to leci. Okej, tutaj trochę z opóźnieniem się pojawiają. Tu jest ognisty gigant. Dobra, bierz, spadamy stąd. Bo już widzę, widzę, że Bakasura leci. A. Dosyć blisko byłem do, od zabicia go. Aha, jeszcze umiejętności. No dobra, jak będę pierwszy raz grać danym bogiem w tej serii, to objaśnię jego umiejętności. Tak dla zapoznania. Więc y, kosa śmierci, jak widzieliście, wysyła taką kosę naprzeciwko, zadaje spore obrażenia. Później jest to główne źródło ataków. Y, zapach śmierci. Y, zabiera trochę zdrowia oraz many, ale jakby daje mi prędkość oraz y, zwiększa e, przebijanie pancerza, czy coś w tym stylu. Jeżeli dobrze pamiętam, nie będę teraz tego czytać, ponieważ może to mnie wpędzić w kłopoty. No, spróbuję. Nie spróbuję. E, trzecia umiejętność, e, zbiór dusz. Po prostu przejeżdża kosą po przeciwnikach znajdujących się w polu rażenia. Oraz czwarta umiejętność, nadchodząca śmierć. Thanatos wzbija się w powietrze oraz ląduje w wyznaczonym miejscu po pewnym czasie albo gdy wskaże mu to miejsce. Oraz zabija przeciwnika, jeżeli ma odpowiednio niską ilość zdrowia. Jeżeli przeciwnik ma małą ilość zdrowia, to wtedy wyświetla się nad nim taka czaszka. Wtedy można zaatakować. Przydatne. Przeciwnik zwiewa, my po prostu wbijamy się i robimy zamęt. To jest właśnie tu opisane. Nie to chciałem. <laughs> Good game. Właśnie, że gang leci za mną. Spadaj, ziomek. Nie mam czasu.
Okej, trzeba się jakoś boostować. Minionów za bardzo nie ma. Dobra, tutaj jesteśmy, ale Ymir już leci. Ja. Żniwiarz dusz. Co to jest? Okej, ja na upartego mógłbym się tam wbić i zrobić mu właśnie z dupy średniowiecza, ale powstrzymam się. Okej, przyszła Artemis. Na początku chciałbym się tak powstrzymywać właśnie od akcji, później dopiero jakoś z tym, z tym sobie w miarę postępów radzić.
Bare your souls to me.
Postawię sobie warta tutaj, żeby widzieć przeciwników, którzy chcieliby na przykład zgankować.
This
To będzie przydatne. Co jeszcze właśnie zostało z builda na Conquest. Mhm. Spróbuję. Nie wiem, czy mi się uda, bo te miniony są dosyć silne. E, Ozyrys przyszedł. Cholera, oczywiście. Jest, udało się, ale spadaj ziomek, szybko.
how ironic.
No cóż, Ymir mnie zablokował. Chciałem użyć ulti, żeby się stamtąd wydostać, ale nie zdążyłem. Dobra, mam nauczkę na przyszłość, żeby
Even the immortals shall fear death.
nie atakować tak. Okej, szybciutko, może zdążę na jakiegoś przeciwnika. Widzę, że mają mało zdrowia. Słychać bicie serca. Dobra, całkiem sporo tych przeciwników ma tutaj. Zrobimy to tak. Było ryzykowne, ale wykończyłem Artemis, przez to możemy tutaj teraz się... W tego nie trafiłem. Nie wiem jak. Idzie Ozyrys, trzeba się cofnąć, już nas mnie wykończyli. Tam coś się dzieje. Dobra.
I will not your life strings.
No, Thanatosem dosyć ciężko jest, na początku, jak mówiłem, jest słaby, a tutaj obrażenia w zwarciu zadawane to dosyć ciężkie są do zrobienia. Jak przeciwnik ma obrażenia dystansowe, to trzeba do niego jeszcze dolecieć i dopiero wtedy można działać jakoś. Tu też się dzieje niebezpiecznie. Wpadnę na chwilę. O, bardzo niebezpiecznie. To byłby double kill. Tego Ozyrysa tak na upartego mógłbym jeszcze ściągnąć, ale dobra. I tak to była już dosyć niebezpieczna akcja. To była bardzo niebezpieczna akcja. To była głupia akcja. No cóż, Thanatosem jakiś czas nie grałem, skupiałem się na Apłaszu i na Anubisie. Jakoś muszę się podszkolić. Na tej mapie akurat, bo na tej mapie jeszcze Thanatosem nie grałem. No właśnie. Biegusiem. Ale z poziomem nie jest najgorzej. Aha, wraca się. No cóż, niedobrze. Cofnęli się pod wieżę. Pod wieżą, póki stoi, nic nie zrobię. Będzie to ryzykowne.
Cholera no. Było blisko. On się tam już wraca. A ta co się wraca? O, spróbuję zabić o, te miniony. Potworki w dżungli. Jeżeli są, są, okej. Sorry, są moi. Pierdolona. Dobra, nie udało się. Kukulkan też już prawie padł. Spróbujmy zabić wieżę. Rozwalić wieżę. Zabić wieżę trochę słabo brzmi. Na Feniksa nie lecimy na razie. Może się źle skończyć.
Bare your souls to me.
Dobra, ale nie we mnie wieża. Halo. Proszę się ogarnąć. Dobra. Wieża rozwalona. Ciśniemy ich. Jakoś się trochę odbiliśmy od dna. Przynajmniej ja. Właściwie to ja powinienem kraść kille. A jakoś się tak nie dzieje. Cofnę się na respa.
Even the immortals shall feel death now.
Jakieś lepsze przedmioty.
Bare your souls to me.
I lecimy. No cóż, myślałem, że lepiej pójdzie ten meczyk bez zgonów. <laughs> No ale też e, nie zawsze się udaje. Ognisty gigant wyszedł. W razie czego można by było go zabić. Kurde, te pułapki Artemis też są wkurzające. I to bardzo. Sprawdźmy co tutaj. A, double kill. Był mój double kill. Dobra, w dosyć złym momencie ten telefon. Okej. Kto tam jest? A, już nie ma.
Dobra, wycofuję się. Lepiej, żeby ten Emil mnie tutaj nie przyblokował pod Feniksem, może być źle. Miniony zabiją, a potem mnie zabiją.
Bare your swords to me.
Na razie sprawdźmy tą linię, co tutaj jest. No też nikogo nie ma. Wrogowie wrócili do bazy. Jest Bakasura. Zniknął gdzieś.
Death is always watching.
No, skupiają się na prawej linii. Widzę. Nawet nie zdążył porządnie użyć ulti. Już padł. Dobra, robimy to. Feniks spadnie.
Longer. Your team destroyed
Już Tytana tak szybko? Dobra, jakoś się wyratowałem. Spróbuję się oddalić. No też niedobra sytuacja była. Przeciwnicy wrócili. I tu całą grupą. Muszę się wrócić na respa. Niedobrze. Niedobrze. Okej, jakoś sobie poradzą.
This will grow stronger.
No to było niezłe. Ale ja muszę się bardziej postarać. Ły. Dobra, już nie będę tam lecieć. Za daleko jest trochę. A poza tym już bym nie doleciał. Złota furia daje nam po... W sumie nie wiem ile dokładnie złota, ale daje drużynowo trochę złota. Okej, znowu na prawą linię ściąga wszystkich.
Kurde, jaki ma atak dystansowy. O, o, o. Niedobrze. Quadra kill. No dzisiaj szaleję. Żeby to był mój quadra kill, byłoby fajnie. No penty niestety nie było. Ale atakujemy Tytana i wygląda na to, że możemy go nawet pokonać, jeżeli oczywiście przyjdą nam z pomocą. Nie, nie pokonamy go teraz. Musimy się wycofać. No właśnie. Chyba że spróbuję jednej rzeczy. To by było dosyć... Nie, to by było ciężkie do zrealizowania. Chodziło o to, żeby wbić się tam na ulti i po prostu roztrzaskać Tytana, ale nie wiem, czy da, dałbym radę sam go zabić. No teraz spróbujemy jeszcze raz się tam wbić. Mhm.
I prefer dying to Death's grip grows stronger.
No dzisiaj normalnie masakra. piętnaście zabójstw. Co się dzieje? Lepiej ode mnie. Co, kolejny zgon będzie? Nie, tym razem. Tym razem Cytadela za wygraną. Feniks się odnowił. Feniksa można łatwo sprzątnąć.
Yes, cross lands.
Da to dodatkową kasę i expa. No cóż, wygląda na to, że idziemy na Tytana. Ten Ymir tutaj pilnuje. Tuż przed respem. Tss. To sobie musiał pomyśleć. Co, zabił go? Tss, <laughs> no dobre było. No już nie zdążę komendy wpisać. Good game. No cóż, mogłem to lepiej zagrać, ale wygraliśmy, nie narzekam. Staty były lepsze.
Halo, proszę się odciąć. Już się napatrzyłem na to zwycięstwo. Chcę tabelę wyników. Dobra. Jak to wygląda? Zaraz będzie szósty poziom mistrzowski, bardzo mało brakuje. sześć, dwa, dwanaście. No nie jest najgorzej, ale jak mówię, mogłoby być lepiej. A tutaj Scylla dzisiaj rozwaliła system. piętnaście zabójstw, dwa zgony. Zdecydowanie na plusie. A wrogowie zbytnio tutaj nie pokazali się z dobrej strony. Emir zero osiem, Kukulka jeden sześć. Jego się właśnie obawiałem, a jakoś w ogóle go prawie nie słyszałem, nie, nie widziałem. Co, coś tam może puścił ze dwa razy ulti, ale nic pokaźnego. Ten Ozyrys tutaj był problemem oraz Artemis, bo mnie zabili. Chyba Ozyrys. Potworne szaleństwo. Aha, i żniwiarz dusz. Okej. Więc to by było na tyle w tym odcinku, ludzie. Dzięki za oglądanie. Nie będę mówić, czym będę grać w następnym odcinku, bo chcę wypróbować sobie tryb e, szturmu. A w szturmie e, wybiera nam losowego boga z tych, których obecnie posiadamy, więc to może być prawdziwa loteria. Okej, więc do zobaczenia.